Team Plus firmy Grospol to umiejętne połączenie ergonomii, wysokiej jakości wykonania i rozsądnej ceny. Na uwagę zwracają wyraźne profilowania oparcia oraz siedziska, które mają duży wpływ na komfort i zdrowie w Państwa pracy. Regulowane podłokietniki z szeroką, miękką nakładką pozwolą na ergonomiczne ułożenie przedramienia. Synchroniczny mechanizm naśladuje ruch użytkownika w fotelu, zapewniając ciągłe podparcie pleców. Wybraną pozycję mogą Państwo w każdej chwili zablokować. Krzesło wykonane jest z wysokiej jakości materiałów, dostępne w wielu tkaninach i kolorach do wyboru. Wersja Black oznacza czarną podstawę. Wersja Chrome podstawę aluminiową. Team posiada atest wytrzymałości i bezpieczeństwa. Objęty jest 3-letnią gwarancją w systemie od drzwi do drzwi.